To jest twoja siostra, prawda?
Nie.
Co masz na myśli pisząc nie?
Znaczy, bardzo jej nie lubię, więc o co chodzi?
Posłuchaj, to nie jest prank, mamy ją. I albo przelejesz nam milion złotych w przeciągu godziny, albo dostanie pełną przejażdżkę pociągiem.
Dawajcie, nauczcie ją czegoś. Ale ona jest psychopatką, więc prawdopodobnie jej się to spodoba.
Czekaj, co? Jesteś z tym okej?
Tak, jest problemem od pierwszego dnia. Nienawidziłem jej, odkąd się urodziłem.
Jesteśmy poważni. Zabijemy ją, jeśli nie dostaniemy pieniędzy.
Wielkie dzięki! Nawet nie wiesz, jak jestem wam wdzięczny.
Czy ty w ogóle przeczytałeś, co my napisaliśmy? To jest ludzkie życie. Życie twojej siostry.
Niech no ja ci coś powiem. Ona jest jak karaluch. Raz zostawiłem ją w zagranicznym kraju bez paszportu. Wróciła następnego dnia, więc spróbowałem bardziej. Bezludna wyspa, bez jedzenia, bez łódki, bez niczego. Pojawiła się pod moimi drzwiami, jakby to był jedynie długi spacer do domu. Więc zamknąłem ją w klatce ze stali. Zrzuciłem ją pośrodku niczego, brak ludzi, brak dróg. I tak wróciła w przeciągu sześciu godzin. Z przekąskami.
Co jest do cholery z tobą nie tak?
Wzięliście złego zakładnika. Naprawdę mnie ona nie obchodzi. Jest jak przeklęty N P C, który cały czas się odradza.
Więc naprawdę nam nie zapłacisz?
Nie. Zróbcie z nią cokolwiek chcecie.
Okej. A co powiesz na to? Albo nam zapłacisz, albo podrzucamy ją pod twoje drzwi.
Czekaj, co? Nie róbcie tego.
Zrobimy to. Już jest spakowana w wanie. Będziemy za pięć minut.
Nie proszę. Dam wam wszystko.
Jeden milion.
Nie mam tego typu pieniędzy.
Więc zaraz na nowo ją zobaczysz.
Przelane.
Dziękuję za interes. Już jej nigdy nie zobaczysz.
Stary, co masz na myśli? To szalone coś już jest pod moimi drzwiami. Oddawaj mi moje pieniądze!